Mamy takie święto jak Dzień Babci, Dzień Dziadka, który od wczoraj świętujemy. I mamy tą okazję, mieliśmy tą okazję zaprosić Państwa, ponieważ wnuki, wnuczki, czasami nawet przez kilka lat codziennie lub kilka razy w tygodniu ćwiczą i przygotowują swoją twórczość, pracę artystyczną, wykonują kawał dobrej roboty. I z tej okazji Państwa zaprosiliśmy, aby też zobaczyć na te młode, jak i starsze pociechy, młodzież i dzieci, która przychodzi na zajęcia, korzysta i przygotowuje prezentacje i tak dziś też się stało. Dla Państwa zaprezentują się wokaliści i wokalistki, którzy na co dzień ćwiczą w Domu Kultury, także zespół tańca ludowego Kundzia oraz gościnnie taka grupa teatralna ze Szkoły Podstawowej nr 1. Więc na pewno mam nadzieję, że Państwo miło spędzą ten czas, a z ramienia Domu Kultury wszystkim babciom i dziadkom życzymy przede wszystkim zdrowia, pomyślności i dużo miłości od pociech.
Do kogo? Do ciebie. A jaki? Hilary. Nie chcę go, nie chcę, bo on stary. A jaki? Hilary. Nie chcę go, nie chcę, bo on stary.
To je króci, to je duży, to kaszewsko stoleca. To są basy, to są skrzypci, to oznacza Kaszeba, oznacza Kaszeba.
Basy, skrzëpczi, kruczi, dużi, to kaszëbskô stolëca. To je ridel, to je tôcz, to są hojne, widłë, gnojne, hojne, widłë, gnojne, ridel, tôcz, òznacza Kaszëbã. Basy, skrzëpczi, kruczi, dużi, to kaszëbskô stolëca. To je prosti, to je krzëwé, to je tylné kòło òzné, tylné kòło òzné, proste, krzëwé, hojne, widłë, gnojne, ridel, tôcz, òznacza Kaszëbã. Basy, skrzëpczi, kruczi, dużi, to kaszëbskô stolëca. To są hôczi, to są ptôczi, to są prëszi półtrojôczi, huk, ptuk, półtrojôk, tylné kòło òzné, proste, krzëwé, hojne, widłë, gnojne, ridel, tôcz, òznacza Kaszëbã. Basy, skrzëpczi, kruczi, dużi, to kaszëbskô stolëca. To je kleka, to je wół, to je całé, a to pół. Kleka, wół, całé, pół, huk, ptuk, półtrojôk, tylné kòło òzné, proste, krzëwé, hojne, widłë, gnojne, ridel, tôcz, òznacza Kaszëbã. Basy, skrzëpczi, kruczi, dużi, to kaszëbskô stolëca. To je małé, to je wiôldżé, to są instrumenta wszelczé.
Gdy siedzisz sam wśród czterech ścian i smutek ci doskwiera, posłuchać chciej powieści tej, a spełnisz swe marzenia. Zapraszamy wszystkich na montaż słowno-muzyczny w wykonaniu uczniów Szkoły Podstawowej nr 1 w Chełmnie pod tytułem Dziewczynka z zapałkami. Zapewniamy, że wzruszy niejedno sumienie, niejedną łzę wyciśnie, choć zgaśnie, to zabłyśnie.
Była raz mała, śliczna dziewczynka, z mamą i tatą mieszkała w domu, ale tam bieda okrutna była, a że pracować nie było komu, chodziła sama głodna i bosa. Gdzieś tam na rogu ulicy stała i każdy grosik, co zarobiła, to swym rodzicom oddawała.
I znów brała zapałki w swe ręce i pakowała do fartucha, i znów wracała na ulicę, zapałki ludziom sprzedawała.
Coraz ciemniej było wokół, ona miała łezki w oku, nóżki sine, rączki blade, bo choć garść zapałek miała, ani jednej nie sprzedała.
Może pani kupi choć zapałkę?
A ile oni kosztują?
4 grosze.
Nie, nie, dziękuję, już kupiłam.
A ja tak bardzo panią proszę. Nie chciała, nie kupiła.
A ludzie szli do swoich ciepłych domów, a żaden z nich tej małej nie dopomógł.
Drżała z chłodu, była głodna i taka smutna, do domu wracać się bała, biedna dziewczynka. Mróz ją ogarnął, paluszki jej marzły, więc zapałkami się ogrzewała.
Ech, cóż poradzić, siądę sobie, może zapałką się ogrzeję. Poczekam trochę i popatrzę, co ma się dziać, niech się dzieje.
Spojrzała w okno, a tam w domu przysmaki na świątecznym stole, przy dźwiękach kolęd skaczą dzieci i przy choince tańczą w kole.
Tyle rodzin przechodziło i nikogo nie dziwiło, że dziewczynka z zapałkami płacze rzewnymi łzami.
Zapałka zgasła, znowu zimno. Do domu wracać nie ma po co. Kto zechce przyjąć małe dziewczę, żeby nie zmarzło zimową nocą.
A tam kominek i prezenty. Mikołaj chyba odwiedził dzieci. Ona przecież również grzeczna była. Czy do niej święty też przyleci?
Zapalę jeszcze jedną zapałkę, bo daje ciepło, choć wiatr wieje, i znowu spojrzę tam, za okno, co tam u ludzi znów się dzieje.
Biedna dziewczynka, mróz ją ogarnął, paluszki zmarzły, w ich garść zapałek bierze w ręce, by się ogrzać jak najprędzej. W ich słabych promieniach widziała przebarwne światy.
Spada gwiazdka z nieba, modlić się za kogo trzeba, no bo jego dusza dziś daleką drogę rusza. Bo tak babcia jej mówiła, gdy do siebie ją tuliła, a za którą tak bardzo tęskniła.
Babcia czy anioł? Sama nie wiem. Babuniu, jest mi tak smutno i źle. Zabierz mnie ze sobą. Już zawsze pragnę być z tobą. Kiedy zapałka zgaśnie, znikniesz jak cieplutki piec. Olbrzymia choinka. Zabierz mnie ze sobą, tam gdzie nie ma głodu i chłodu.
Już nie zaznasz nigdy głodu, ani chłodu czy biedy. O nic się nie martw, kochanie, nic złego ci się nie stanie. Jestem teraz tu przy tobie i dla ciebie wszystko zrobię. Możesz ze mną pójść, kiedy zechcesz. Była sobie raz dziewczynka, garść zapałek miała. Gdy jej było bardzo zimno, każdą zapalała. Choć, kochanie, jesteś ze mną, się Siądziemy przy piecu, zanucimy kołysankę, będzie nam już lepiej.
I wzięła ją babcia za rękę, nuciła piosenkę i razem odeszły powoli, bo dziewczynka z babunią być woli. I to już koniec tej historii. Mała dziewczynka z zapałkami już jest szczęśliwa i radosna i tańczy razem z aniołkami.
Na świecie powstała niejedna piosenka, lecz o tym aniołku mało kto pamięta. Siedziała zmarznięta, skulona pod schodami, niewinna, bezbronna dziewczynka z zapałkami. Noc była grudniowa i nowy rok nadchodził, los biednej sieroty nikogo nie obchodził. I chociaż błagalnie swe dłonie wyciągała, nikt na nią nie spojrzał, nie rzucił nikt dolara. Drżącymi rękoma zapałki rozpalała, lecz żadna z nich ogrzać biduli nie zdołała. Zamarzło jej serce, bo mróz był bardzo srogi, nie czuła już zimna ani żadnej trwogi. Śnieg lekko opruszył zmarznięte ciało, odeszła na zawsze, już nic nie bolało.
Obudźcie się, ludzie, i spójrzcie dookoła, jak wiele ludzkich istnień o pomoc dzisiaj woła. Przez życie pędzimy i często omijamy niejedną osobę skuloną pod schodami. Zwolnijmy na chwilę i wyciągnijmy ręce, niech miłość zwycięży, wypełni nasze serce. Nie bądźmy obojętni, bo zostaniemy sami i wszyscy się staniemy dziewczynką z zapałkami. Nie bądźmy obojętni, bo zostaniemy sami i wszyscy się staniemy dziewczynką z zapałkami. Zwolnijmy więc na chwilę i wyciągnijmy ręce, niech miłość zwycięży, wypełni nasze serce.
Choć bardzo smutna ta opowieść, ma ważny morał, przyznajcie sami, żeby otworzyć swoje serca dla innych ludzi i żeby dostrzec tych samotnych, te dzieci, które mają mniej, dzielmy się z nimi tym, co mamy, niech innym w życiu będzie lżej.
Dzień Babci i Dziadka jest wyjątkowy, nie tylko dla Was. Dziękujemy za to, że nieustannie jesteście obok, służyć radą i ciepłym uśmiechem. Za dużą dozę troski, miłości i opieki. Mamy nadzieję, że przed nami jeszcze wiele wspólnych chwil.
Kochana babciu i drogi dziadku, w tym wyjątkowym dniu chcielibyśmy wam życzyć samych radosnych chwil, spełnienia wszystkich marzeń, byście zawsze czuli się wyjątkowi.